Zadbaj o to, żeby przez najbliższy czas nic cię nie rozpraszało, ani żeby nikt ci nie przeszkadzał. Przyjmij wygodną dla siebie pozycję do medytacji. Postaraj się utrzymywać postawę wyprostowaną, z głową w jednej linii z kręgosłupem. Nie zmuszaj się jednak do zachowania idealnej postawy. Pamiętaj, że powinno być ci wygodnie i komfortowo. Uwolnij się od napięcia i stresu. Odpręż się zupełnie i rozluźnij wszystkie mięśnie swojego ciała. Poczuj, jak twoje ciało staje się coraz bardziej rozluźnione.
Jak staje się coraz cięższe i coraz bardziej opada. Poddaj się temu odczuciu, coraz bardziej się relaksując. Spokojnie i delikatnie zamknij oczy. Skup swoją uwagę na oddechu. Postaraj się, aby był on spokojny i w naturalnym rytmie. Skoncentruj się na tym, jak nabierasz powietrze do płuc i na tym, jak powietrze opuszcza Twoje ciało. Oddychaj spokojnie i przez chwilę obserwuj swój oddech. A teraz postaraj się pogłębić swój oddech, cały czas się na nim koncentrując. Głęboko i powoli wdychaj powietrze nosem. Zatrzymaj oddech na krótką chwilę i w takim samym tempie wydychaj powietrze ustami tak, jakbyś chuchała na lusterko.
Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Zrób jeszcze kilka takich głębokich oddechów, obserwując je. A teraz zamknij już usta i oddychaj nosem. Pomału uspokój swój oddech i pozwól mu wrócić do naturalnego rytmu. Oddychaj spokojnie i bez wysiłku, w tempie, które najbardziej Ci odpowiada. Wycisz swój umysł i pozwól odpłynąć wszystkim swoim myślom, które zalegają w Twojej głowie.
Niech Twój umysł stanie się czysty i wolny od wszystkich myśli, trosk i wszystkich kłopotów. Jeżeli w Twojej głowie pojawią się jakieś zakłócenia, takie jak na przykład wrażenia, dźwięki lub myśli, po prostu zauważ je i pozwól im rozproszyć się i odejść, a następnie ponownie skup się na oddechu. Zignoruj wszystko, co próbuje cię rozpraszać, tak abyś mogła odczuć i usłyszeć wszystkie wartościowe przekazy, którymi będzie się dzielić z tobą twoje wnętrze. Cały czas oddychaj lekko, naturalnie i swobodnie. Nie próbując zmieniać ani kontrolować oddechu, przenieś teraz swoją uwagę do swojego wnętrza. Siłą swojego umysłu i oczami swojej wyobraźni zobacz, jak nad twoją głową pojawia się jasne, czyste, białe światło. Światło to zaczyna świecić z coraz większą intensywnością. Zobacz oczami swojej wyobraźni i poczuj, jak ten piękny, szeroki strumień białego światła spływa na twoją głowę, a następnie na twoje ramiona, I spływa coraz niżej i niżej. Zobacz, jak otula cię i stopniowo obejmuje. Jak przenika i wypełnia całe twoje ciało od czubka głowy aż po stopy i jak rozświetla każdą komórkę twojego ciała. Poczuj jego ciepło oraz jego niezwykłą, oczyszczającą i uzdrawiającą moc. Poczuj, jak białe światło, przenikając każdą twoją komórkę, usuwa wszelkie napięcia wynikające z trudnych sytuacji oraz negatywne energie zgromadzone w twoim ciele. Jak oczyszcza cię ze stresu, osądów i złych emocji. Jak zbiera wszystko to, co jest negatywne, to wszystko, co już ci nie służy i wypełnia twoje ciało czystą, silną, zdrową i piękną białą energią. Postaraj się poczuć, jak ciężar opuszcza twoje ciało i zastępuje go uczucie lekkości oraz harmonii. Wizualizuj przez kilka chwil, jak białe światło oczyszcza twoje ciało i jak wypełnia go zdrowa, silna energia, która przenika każdą twoją komórkę ciała i jak wylewa się na zewnątrz, otulając twoje ciało i wypełniając twoją aurę.
Wchłaniaj uzdrawiającą energię białego światła i pozwól jej wniknąć głęboko w Twoje ciało i w Twój umysł. W trakcie wizualizacji staraj się poczuć, jak białe światło przepływa przez różne części Twojego ciała. Wyobrażaj sobie, jak każda część ciała rozluźnia się pod wpływem tego światła, jak ramiona stają się coraz lżejsze, jak klatka piersiowa otwiera się na głęboki oddech, a nogi uwalniają zmęczenie i zgromadzone napięcie. Szczególnie skup się na obszarach, w których czujesz jakieś wyjątkowe napięcie lub obciążenie, wyobrażając sobie, że białe światło oczyszcza te miejsca i przywraca im siłę, zdrowie i równowagę. Poświęć na to dłuższą chwilę. Nie spiesz się.
A gdy poczujesz, że jesteś już oczyszczona z negatywnych energii, że jesteś wypełniona po brzegi białym światłem i że jesteś gotowa zakończyć już medytację, delikatnie skieruj swoją uwagę ponownie na swój oddech. Oddychaj lekko i swobodnie, jednocześnie podążając za swoim wdechem i swoim wydechem. Cały czas naturalnie oddychając, ze spokojem i życzliwością, podziękuj sobie za możliwość doświadczenia tej chwili ciszy i regeneracji. Podziękuj sobie za tę medytację, a następnie zacznij pomału powracać do swojej zwykłej świadomości.
Pomału poczuj całe swoje ciało, poruszając delikatnie palcami rąk i palcami stóp, a następnie całymi kończynami. Delikatnie i spokojnie otwórz oczy. Poczuj i zauważ miejsce, w którym się znajdujesz. Pomału i spokojnie wstań. Rozprostuj się i się przeciągnij. Medytację białego światła możesz wykonywać zarówno rano, jako sposób na rozpoczęcie dnia, wypełniając się lekkością i energią, jak i wieczorem, jako narzędzie do oczyszczania umysłu po intensywnym dniu. Niezależnie od tego, kiedy zdecydujesz się ją praktykować, medytacja z wizualizacją białego światła zawsze przyniesie Ci spokój wewnętrzny oraz większą harmonię w życiu codziennym. Wyobrażanie sobie białego światła przenikającego ciało działa jak mentalny reset, który uwalnia od napięcia, jakie zgromadziłaś w ciągu dnia i przywraca równowagę zarówno na poziomie fizycznym, jak i emocjonalnym.
Uczy lepiej radzić sobie ze stresem, uwalniać negatywne emocje oraz budować większą świadomość chwili obecnej. Jest to technika, która nie tylko oczyszcza umysł i ciało, ale także pomaga odnaleźć głębsze połączenie ze sobą i otaczającym światem wokół nas.